Niuch, niuch. A tu? Tak, nic nie ma na podłodze? Czy przejrzymy tamte, ale upewnię się. To jest alarm?
Tak.
Tak, brawo! A ja widziałam to, że cię tu porwało stąd, widzisz? Dobrze, bardzo dobrze. Dalej. Alarm?
Nie.
Nie. Misia? No nie? Widziałaś to? Dawaj. Kwiatki trzeba sprawdzić. Chodź. Tutaj sprawdzimy. A tu hopa. A sprawdź to. Jest? A pokaż? Pokaż. Ale?
Tak.
Tak, brawo! Ale dobrze, myszko. Ale ci dobrze poszło. Dobrze. A tutaj? Chodź dalej. Sprawdzamy. Czy już uznajesz, że nie ma sensu hopa? A hopa tutaj górnej dzisiaj nie sprawdzamy, tak? Dobrze. To tutaj? To już nie nakręcaj. Już masz wkrętkę, widzę to. Już nie ma co się denerwować. A góra? Misiu, góra, góra, góra. Tam było cudownie. Tam było po prostu najlepiej w życiu. Chodź tutaj. Zobacz. Tu. Tu jeszcze tylko tu sprawdźmy. Ma. Pusto.